Hej, jestem Weronika i witam Was na moim kanale. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony Notion. Jest to aplikacja do produktywności, o której nagrałam filmik już w zeszłym roku. Tam Wam zrobiłam cały taki Notion tour, pokazałam Wam mój szablon, jak on wygląda, też Wam go udostępniłam, wciąż możecie go pobrać, ale korzystałam z niego przez rok i doszłam do wniosku, że on nie jest w pełni funkcjonalny, nie do końca się dla mnie sprawdza, z niektórych rzeczy nigdy nie korzystałam, a niektórych zabrakło, dlatego zrobiłam kolejny szablon od nowa. Myślę, że jest on ulepszony i ładniejszy, coś przynajmniej świeżego na ten następny rok. Dzisiaj Wam go pokażę, oczywiście znowu będziecie mogli go pobrać i potem z niego korzystać. A oprócz tego pokażę Wam więcej, jak używać Notion, niektóre opcje, które nie są do końca oczywiste. Także przejdźmy już do mojego szablonu. Zaczniemy oczywiście od strony głównej. Znajdują się na niej odnośniki do wszystkich stron, jakie są w tym szablonie, a oprócz tego dodałam tutaj dużo zdjęć, wszystkie w tym samym motywie. Znalazłam je na Pinterestie, możecie je znaleźć na mojej tablicy. Dodałam tutaj też dwa takie fajne widgety. Jeden to jest odliczanie do jakiegoś ważnego wydarzenia, ja akurat wpisałam teraz urodziny, a drugi to taki licznik, ile minęło z danego roku, miesiąca, tygodnia i dnia. Wzięłam je z takiej strony internetowej Indify. Jest ona darmowa i możecie tam sobie dostosowywać własne widgety. Jest ich dosyć dużo do wyboru, ja tutaj kilka z nich użyłam. Jak już dostosujecie to, co chcecie umieścić, to klikacie copy link, wtedy w Notion wpisujecie embed i umieszczacie tam ten skopiowany adres. I to wtedy pojawi się w waszym szablonie. A jeśli chodzi o zdjęcia, które daję na tło, to najczęściej brałam je stąd, z tej galerii Unsplash, bo te zdjęcia są w wysokiej rozdzielczości i wtedy wyglądają dobrze. Bo jak próbowałam brać zdjęcia z internetu, to często miały one gorszą jakość i po prostu się rozmywały. Przejdźmy teraz do sekcji codzienne. To jest chyba najważniejsza strona w tym całym Notion i myślę, że najczęściej jej będę używać. Mam tutaj rzeczy, które muszę zrobić. Dopiero skończyłam robić ten szablon, więc na razie nic tutaj nie powpisywałam. I tutaj będę wpisywać takie ogólne zadania, których nie muszę zrobić jakiegoś konkretnego dnia. A pod spodem jest taki bardziej sprecyzowany plan na poszczególne dni. Nad tymi dniami tygodnia mam taki przycisk nowy tydzień i jak go kliknę, to pojawiają mi się znowu wszystkie dni i puste miejsca do wpisania. Mogę tutaj coś powpisywać. I jak to zrobię, to odznaczam. A jak już tydzień się skończy, to klikam przycisk nowy tydzień i wtedy mi się pojawiają znowu wszystkie dni i puste miejsca. A ten poprzedni tydzień zaznaczam i mogę go usunąć. Żeby zrobić taki przycisk, to musicie wpisać template button, nazwać go jak chcecie, na przykład właśnie nowy tydzień. I pod spodem wpisujecie zawartość. Jeżeli byście po prostu skopiowali takie coś, to robi się to tak brzydko i nie można tego przesunąć, będzie to wszystko w jednej kolumnie. Dlatego najlepiej zrobić osobną stronę. Tutaj wklejacie to, co chcecie i wtedy to możecie ładnie poustawiać. I jak już jest gotowe, to przeciągacie tą całą stronę do zawartości.
Wtedy zmieniacie ją w tekst i będzie Wam się wszystko ładnie wyświetlać tak jak chcieliście, a nie w jednej kolumnie. W tej sekcji codziennej mam jeszcze kalendarz. On jest synchronizowany z moim kalendarzem Google, wzięłam też to z Indify. Pod spodem tabelka deadlines, czyli takie rzeczy z ostatecznym terminem. I na samym dole sprawy do załatwienia, o których muszę pamiętać. Następna sekcja to nauka. Dodałam tutaj kilka gifów, żeby było kolorowo i coś się działo. Gify najłatwiej można znaleźć na stronie Giphy albo Tenor, stamtąd większość brałam. Albo też się udaje czasami na Pinterestie. I tutaj mam tabelkę ze sprawdzianami, które mnie niedługo czekają. Jest przedmiot, data, kiedy to ma być i rodzaj, czyli czy to jest kartkówka, sprawdzian i tutaj jeżeli chodzi o angielski, to gramatyka albo słownictwo. A tu mogę wpisywać jakieś dodatkowe informacje. Dodałam tutaj też trzy podstrony. Angielski i hiszpański to do wpisywania słówek, a informatyka, jeżeli bym musiała wkleić jakiś kod i potem sobie opisać, co tam było, jak uczę się jakichś nowych rzeczy. Bo to jest fajna opcja w Notion, że można wpisać taki autentyczny kod. Dalej mam wydatki, też bardzo przydatne. Zrobiłam tu dwie tabelki, jedna to rzeczy, na które wydałam pieniądze, a druga to moje przychody. Wpisuję tutaj, na co wydałam pieniądze, wartość tego, datę i jeżeli chcę, to mogę też dodać tagi. Jak już to powpisuję, to Notion mi to automatycznie zlicza. Dzięki temu można łatwiej kontrolować swoje wydatki, a z przychodami no to to samo. Dalej plany. I tutaj mam podróże, jeżeli jakaś podróż się właśnie zbliża. Urodziny, bo zapisuję sobie pomysły na swoją imprezę urodzinową, którą robię za miesiąc. Ferie, bo teraz u mnie właśnie trwają, więc zapisałam rzeczy, które bym chciała w ciągu nich zrobić. Summer bucket list. Na razie jest to puste, bo do lata zostało jeszcze kilka miesięcy, ale jak już będę planować wakacje, to na pewno tutaj wrócę. I następna sekcja to cele. Gdzie chcę pojechać, czyli miejsce na świecie, które bym chciała kiedyś odwiedzić. Na razie też to jest takie prowizoryczne. I moje cele na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Pod koniec roku tutaj wrócę i zobaczę, ile rzeczy faktycznie mi się udało zrealizować. Wspomnienia to ostatnia strona z tej sekcji osobistych. Wypisałam wszystkie podróże, w jakie pojechałam na świecie i w Polsce. Tą stronę skopiowałam z poprzedniego szablonu, bo nie musiałam tutaj nic za bardzo zmieniać. I koncerty, na których byłam. Ostatnio na parę poszłam, więc stwierdziłam, że może warto to zapisywać. Teraz druga taka większa sekcja, nazwałam ją indeks i dodałam do niej wszystkie strony, które nie mają za bardzo powiązania i są bardziej losowe. Książki do przeczytania. Czasami ktoś mi poleci jakąś książkę albo znajdę na TikToku jakąś recenzję i bardzo mi się spodoba ta książka, więc wtedy ją tutaj zapisuję i potem wiem, co chcę przeczytać. Filmy do obejrzenia to na tej samej zasadzie. Najpierw wpisuję tytuł, potem czy to jest film czy serial, a potem jaki to jest gatunek. Tutaj ustawiłam trochę inną czcionkę. W ogóle jeżeli chcecie zmienić czcionkę, to kliknijcie trzy kropki w górnym rogu i tutaj macie trzy do wyboru.
Dalej mam pomysły na jedzenie. To się sprawdzi, jeżeli ktoś lubi planować swoje posiłki z wyprzedzeniem, to tutaj możecie zapisywać, co właśnie chcecie zjeść. Ale na razie nic tutaj nie mam, tylko podstronę torty, gdzie zapisałam pomysły na smaki tortów, które będę piec. Teraz kolejna bardzo przydatna dla mnie strona, przepisy. Dodałam tutaj wszystkie przepisy, jakie mam. Wcześniej miałam je zapisane w notatkach, ale tutaj wygląda to bardziej przejrzyście i będzie łatwiejsze do użytkowania. Każdy przepis jest jako osobna strona, którą mogę otworzyć i do każdego też dodałam tagi. Dzięki temu mogę potem sobie zaznaczyć, że na przykład chcę teraz widzieć tylko słodkości i pojawiają mi się wszystkie rzeczy z tagiem słodkości. Jak mówiłam, przydatne. Następnie strona restauracje i kawiarnie. Wypisałam tu wszystkie miejsca, które znalazłam albo w internecie, albo też mi ktoś powiedział, że poleca. I jak będę na przykład w Warszawie, no to mogę pójść w tamto miejsce i nie będę musiała szukać. A niżej mam restaurację i kawiarnię akurat w Gdyni, bo tam często jestem, więc też bym chciała te miejsca odwiedzić. Następnie jest wishlist, czyli rzeczy, które bym chciała kupić albo dostać. No taka moja lista życzeń. Inne. No na to nie miałam lepszej nazwy, bo tutaj są totalnie już losowe rzeczy. Strony, na których się logowałam. Zauważyłam, że przychodzi mi coraz więcej spamu i takich niechcianych maili na pocztę, więc muszę bardziej kontrolować, gdzie się loguję, żeby potem móc się łatwiej wypisać z tego. Emoji. Tutaj dodałam takie ciekawe połączenia emoji, które mi się akurat podobały. No, <laughs> tak jakoś wyszło. Przydatne strony internetowe, czy to do nauki, czy do YouTube'a, ale wypisałam strony, z których lubię korzystać. Pakowanie. Jak gdzieś wyjeżdżam, to wolę mieć wcześniej listę rzeczy, które muszę zabrać, żeby niczego nie zapomnieć. I niżej sny. Kiedyś już próbowałam coś takiego zrobić, że każdego ranka jak się budzę, zapisuję swój sen. Dzięki temu moje sny stały się ciekawsze i więcej z nich pamiętałam. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale no u mnie to zadziałało, więc znowu chcę to zrobić. I niżej zostały już tylko social media. Mam tutaj content planner, gdzie zapisuję, kiedy wstawiam filmiki na YouTube'a, czy tam jakieś posty na TikToka, na Instagrama. Mogę albo widzieć wszystko, albo tylko na przykład YouTube'a i widzę, kiedy wstawiałam. Dzięki temu łatwiej jest sobie to zaplanować i regularnie wstawiać. I już ostatnia strona, pomysły na filmiki. Tutaj zapisuję wszystko, co mi przyjdzie do głowy, nawet jak to jest filmik, który zamierzam nagrać za pół roku czy coś, ale ten pomysł jest zapisany i czeka, aż będę go potrzebować. I tak samo jak mam jakieś pomysły na zdjęcia na Instagrama. I to już całe moje Notion, wszystko Wam pokazałam. Przypominam, że link do mojego szablonu jest w opisie i możecie go pobrać. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!